Widzę, że klątwa nadal działa, żałosne te czasy, aż mi się srać zachciało.
<laughs> Nie należysz do bogaczy, co?
Szczur zombie z kibla, cztery złote.
<laughs> Zombie.
Ja, już, powoli, nadchodzę i nie, wiesz, nawet kiedy ci odgryzę kinder jajka podczas twojej dwójki, kuru za szczury.
Nie, tamten szczur był pokropiony wodą święconą.
Hej, ty!
Niemożliwe, żeby się przemienił w zombie.
Dziadek szczura z kibla, cztery złote. Żadnego rekordu nie będzie, ty polska świnio. Zamordowałeś mojego wnuka z zimną krwią, bezczeszcząc jego ciało. Niech cię ścierwojad w dupę ugryzie. Tak, służyłem w Wehrmachcie.
A, i to jest tłum... A, muszę Oli to wysłać. Ciekawe, jaki to ma smak w ogóle, kurwa. Ja to wziąłem tylko dlatego, bo ja już to kiedyś widziałem na stacji właśnie benzynowej i byłem ciekaw, nie? Po prostu, wiecie, ja tak mam, że ja lubię, jak jestem czegoś ciekaw, to ja... Eee, ładnie pachnie. Tobie i tak po każdym serce lata, nawet po małej puszce, takiej dwieście mililitrów energolu. No dobra, czacik, wasze zdrowie. Kurwa, jak lekarstwo. Ale kurwa niedobre. Och, idź w pizdu. Holy shit.
Święte gówno.
Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba.
Luxier, dziesięć złotych.
<laughs>
Chciałem zamówić mszę w kaplicy Xardasa za duszę wybitnego papieża Polaka Kajeta drugiego. Niech mu Irdoraf lekki będzie, a anielski orszak niech twą duszę przyjmie.
Ja pierdolę, Luxier. Co tam się dzieje pod tą kopułą?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Daj się coś na oczy? No daję, daję. Dobra. Uwaga, lecimy. Nie ma szans, kurwa, co wy.
Szczur z kibla.
Wszyscy.
Widzę, że klątwa nadal działa, żałosne te czasy, aż mi się srać zachciało.
Ho, ho, ho. Jaki ofensyw, martwy szczur. Ohoho. No, o, Ramirez, kurwa, prima aprilis pierdolone, kurwa, z mieczem pod fotelem. Ty by cię chuj zczyścił, kurwa, żartownisiu, no. <laughs> Widzicie czat? Czubek miecza pod fotelem, kurwa.
Prankster jebany. Teraz jestem Nadią.
Ktoś musi pracować.
Teraz wyrucham całe miasto. Siema, kurwiu. Dawaj lagę. Dawaj lachę.
Hej, ty! Czego tam szukasz?
Rozbieraj się, kurwa, nie mam całego dnia.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Ii, Nadia.
Co to za ubranie? Nie pasuje na ciebie! Zostaw mnie w spokoju!
Moje nie pasuje? Dobra, stój tu.
Hej, ty! Czego ty tam szukasz?
Kutasa, a co? <laughs>
Nie można.
Yeah.
A będzie jeszcze gorzej.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Ale głupie.
On po prostu za dużo gada.
To jest deska, kurwa. Wy jesteście jebnięci, czat. Jak to jest deska, to wyście nigdy, kurwa, gołej dziewczyny nie widzieli.
Kto opowiada takie rzeczy?
Porządny bufet, ale jej się stringi w dupsko wrzynają. czterdzieści dziesięć nowa metoda? Nie, nowa metoda będzie w niedzielę. Nawet jak, nawet jak się nie uda tego poprawić, to zmieniamy to. Nie będę w nieskończoność siedział i próbował zrobić czterdzieści dziesięć. Wiesz, o co chodzi. To jest Gothic, kurwa. Ta gra nie działa. To on, ta gra jest popsuta. Tu za każdym razem coś innego się psuje, stary. Robienie rekordu w tej grze nie polega... Nie polega na twoich umiejętnościach. Gdyby rekordy w Gothicu polegały na tym, jak dobrze w to grasz, jakie masz umiejętności, to tutaj powinienem mieć jakieś trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt na przykład, nie? Gdyby to zależało od umiejętności, stary. To naprawdę, to by było trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt pięć na przykład, nie? I już chuj. To niestety polega na tym, że musisz zrobić tych runów na nowy rekord, musisz zrobić runów, nie wiem, trzysta. Z czego? trzydzieści runów z trzystu. Zresztą możemy zrobić, kurwa, ten czat. No ile to roboty? Na nowy rekord potrzebujemy trzysta runów. Z czego? trzydzieści runów na trzysta to postać nie, nie robi mi drugiego skoku na dole. Potem jak zrobi katapultę z wyższej półki u Xardasa, spada na niższą półkę, to wtedy nie działa skok na tym i on spada, umiera na mordę. Więc mamy tak, upadek na mordę z wieży. Z trzystu runów myślę, że pięćdziesiąt to spokojnie, kurwa, Ramirez na haksach, kurwa. To już mamy osiemdziesiąt tych. Z tego dwadzieścia ranów z trzystu to już mamy stówkę. Yy, do tego myślę, że jakieś dwadzieścia ranów, kurwa, spadamy z zamku w Górniczej Dolinie. trzydzieści razy goni mnie krwiopijca koło Fajeta i przez to mnie zabijają. Do tego pięćdziesiąt z trzystu to była brama na Irdorath, którą już wiemy jak robić, ale mówimy tak jakby do tej pory, na czym to polegało, nie? Gadanie André? Nie, no gadanie André to jest dwie sekundy w te czy w te, ja nie resetuję na tym, jak André zagada. To nie jest coś, co wpływa na nieukończenie biegu, Simon. Myślisz, że idealny run to jest trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, czy da się tą metodą? Myślę, że przy zrobieniu wszystkiego, jeśli ta gra by pozwoliła jak najbardziej i tak dalej, i tak dalej, no to by było ten, to myślę, że trzydzieści pięćdziesiąt, tą metodą tutaj, nie ten. Koniec potki przy skoku.
Ona tak, tak często się ten, tak często się nie ten. Demon spadający pod wulkan, kurwa. Yy, biegnąc po oko Innosa, z tej skałki spadam tam, a na końcu, to myślę, że tutaj z trzysta, myślę, że na końcu, nie no, z piętnaście razy, dwadzieścia, nie no, myślę, że tak. Torlow, niszczyciel zabawy, z dwadzieścia razy one hit w zębacza, w Jarkendarze, że czarna ruda się wyłącza. Oj, ona, kurde, to, to jest malu, to jest maluteńko. Nie, no to nawet, to nawet nie jest pięć razy na trzysta, nie wiem, to jest ze dwa razy ta ruda. Bo ona jak nie działała, kiedyś na początku, non-stop nie działała nam, a potem to wyczailiśmy, już potem nie było żadnych problemów z tą rudą. No ale no dobra, no i chodzi o to, że tak, tu macie kolejne X X X, to są X, X X X, to się coś tam dzieje, X X X, coś tam się dzieje i na końcu macie ostatni ten. Tak wygląda pobijanie rekordu w Gothicu. Zombie koło rudy. No tak, to jest wszystko już zawarte w tych X-ach, nie? Tak, to by można tego zombiaka, no to by można wypisywać, wiecie o co chodzi. Włączyłem Painta, ustawiłem na biały kolor cały ekran i ja widzę, jaki to jest kurwa ojebane wszystko. Muszę wytrzepać dywan. Uuu, poleciała ta. <laughs> Kurwa, czat, teraz będzie rekord. Z takim czystym monitorkiem, ale będzie pobijane zara, kurwa. Czemu czyszczę ci monitor? Bo ja kocham swoich widzów. I to nieprawda, że Kajet nie szanuje widzów, co mi się często zarzuca tutaj. Ja bym chciał, żeby tu się, wiecie, dwieście, dwieście razy coś tam się, kurwa, Gothic świ... świruje, a sto razy, kurwa, normalnie se kończycie, kurwa, i macie, macie rekord i chuj, nie? O tak bym chciał, żeby, żeby było, a nie, kurwa.
Mój pan domaga się twojej głowy.
Bo widzisz mnie?
Tam jest.